Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy, z Zakopanego, z okolic takiej dzielnicy, która nazywa się Olcza. Niedaleko mnie jest dzielnica Olcza Stachonie, o której wkrótce będę mówił. Jest też Bachlecki Wierch za mną, o którym też wspomnę, bo dzisiejszy film będzie dotyczył przepisów, które nie tak dawno zostały wprowadzone i pojawiły się w przestrzeni publicznej pod hasłem zakaz offroadu w Zakopanem, zakaz offroadu na Podhalu. Dlatego ja też użyłem tego tytułu, za co bardzo serdecznie przepraszam, bo jest to zdecydowanie clickbaitowy tytuł. Bardzo szeroki opis tego, co zostało wprowadzone i co się zmieniło, przygotowałem na MotoPodhale Info, ale wiem, że wielu z Was woli posłuchać niż poczytać. Dlatego właśnie ten film powstał. Ja sobie jeszcze idę pojeździć troszkę, przygotuję Wam jakieś nagrania fajne do tego, żebyście cały czas na mnie nie musieli patrzeć, więc potem siądę i wszystko poopowiadam, ale najpierw Wam powiem genezę tego, skąd się zakaz offroadu w ogóle wziął. Wspomniana dzielnica Olcza Stachonie tutaj na początku 2025 roku, albo pod koniec 2024, już nie pamiętam, ale to było w zimie, doszło do rękoczynów pomiędzy właścicielem jednej z wypożyczalni, tutaj kładów i skuterów, a pomiędzy właścicielami pól, po których on jeździ. Skończyło się na tym, że tam jakaś jedna osoba była poszkodowana, ale ogólnie kiedy w momencie zwady nóż jest w ręku, to nie jest dobrze. Już w ogóle sama zwada jak jest, to już jest źle. A do takich tutaj różnych starć pomiędzy właścicielami wypożyczalni a właścicielami gruntów dochodziło, dlatego właśnie w końcu gminy powiatu tatrzańskiego razem z powiatem tatrzańskim postanowiły coś w tej kwestii podziałać. Drugą sprawą jest też to, że dochodziło już od wielu, wielu lat do rujnowania Bachleckiego Wierchu, takiego bardzo charakterystycznego, który jest w Zakopanem. Jeździło tam bardzo wielu motocyklistów crossowych, kładowców, skuterowców. No generalnie jest droga bardzo zniszczona i to też był kolejny gwóźdź do trumny, która się nazywa zakaz offroadu. A teraz idę sobie trochę pooffroadować i jak znajdę jakieś fajne miejsce, to przybliżę Wam troszkę te nowe regulacje prawne i zastanowimy się, kogo one dotyczą i czy dotyczą nas, takich pojedynczych, podwójnych, potrójnych motocyklistów, którzy gdzieś sobie tutaj chcą usiąść na spokojnie, wypić kawkę, popatrzeć gdzieś na góry. Zaraz do tego tematu wrócimy.
I mniej więcej o takim miejscu mówię, czyli ustronne miejsce, gdzie trzeba troszeczkę sobie przejechać boczkiem, żeby właśnie usiąść w cieniu, popatrzeć na góry i na przykład opowiedzieć Wam o tych właśnie ustawach. Pierwsze ustawy dotyczące regulacji, jak się to nazywa, w sprawie zagrożeń dla ludzi, mienia i środowiska z użyciem pojazdów silnikowych dla celów rekreacyjnych, bo tak się nazywają te ustawy. To oczywiście nie są ustawy o zakazie offroadu, tylko o bezpieczeństwie. No i poniekąd troszkę jest to związane z bezpieczeństwem, bo faktycznie zdarzały się sytuacje, że grupy kładowców czy jakichś innych uzbrojonych w pojazdy mechaniczne bandytów terroryzowała okolice, pół żartem, pół serio. Natomiast o tym, że te ustawy wejdą, to tak jak Wam powiedziałem, to wiadomo już było od pewnego czasu. Mniej więcej od tego czasu, kiedy właśnie było spotkanie w starostwie tatrzańskim i wtedy gminy powiatu tatrzańskiego, nie wszystkie, bo gmina Kościelisko, gmina Poronin, gmina Bukowina Tatrzańska oraz gmina Miasto Zakopane postanowiły takie ustawy poprzyjmować w odpowiednim czasie. Jedyna gmina, która nie przyjęła w powiecie tatrzańskim, to gmina Biały Dunajec, dlatego że stwierdzili, że jeszcze ten problem tak bardzo ich nie dotyczy, ale projekt jakby zaakceptowali, jest on klepnięty, tylko czeka na wprowadzenie w odpowiednim czasie i na pewno będzie bardzo podobny, bo te ustawy wszystkie są bardzo podobne do siebie. Siema. Hej, siema krówki. Co tam u was? Dobrze wszystko? No to zarąbiście. Lecę. Trzymajcie się. Fajnie było pogadać tak z mądrymi. Dozo. <laughs> Nara. <laughs> Pa. Pierwsza z tych uchwał została uchwalona w Kościelisku. Kogo dotyczy? Dotyczy rekreacyjnego użytkowania poza drogami publicznymi następujących pojazdów silnikowych. I tutaj są te pojazdy wypisane. Są to kłady rozumiane jako pojazd z trzema lub czterema kołami, silnikiem oraz siedzeniem i kierownicą o konstrukcji zbliżonej do motocykla. Drugi rodzaj pojazdu to skutery śnieżne, rozumiane jako pojazdy silnikowe przeznaczone do poruszania się po śniegu, wyposażone w napęd gąsienicowy z tyłu oraz jedną lub dwie płozy na przedzie.
Trzeci rodzaj pojazdów to pojazdy typu buggy, rozumiane jako pojazd czterokołowy o otwartym nadwoziu, wykonanym z rur stalowych lub włókna szklanego, bez zadaszenia, z silnikiem umieszczonym z tyłu. Kolejna, już bliższa nam kategoria pojazdów to motocykle crossowe, rozumiane jako pojazd dwukołowy z zawieszeniem o dużym skoku, przeznaczony do sportowej jazdy w trudnym terenie. Kolejna i ostatnia grupa pojazdów to samochody terenowe typu off-road, rozumiane jako pojazd z napędem na cztery koła o dużym prześwicie, wzmocnionej konstrukcji i wyposażeniu specjalistycznym, przeznaczonym do poruszania się w trudnym terenie i pokonywania przeszkód terenowych. To są te pojazdy, o których jest mowa. A czego nie mogą? Zabrania się poruszania pojazdami w odległości mniejszej niż 500 metrów od budynków przeznaczonych na pobyt ludzi, a pojazdami z napędem elektrycznym, tutaj pomyśleli już troszkę do przodu, w odległości mniejszej niż 300 metrów. Zabrania się poruszania pojazdami tego typu w godzinach od 19 do 9 rano. Zabrania się poruszania w zgrupowaniach powyżej 5 pojazdów w przypadku kładów lub pojazdów typu buggy, dwóch pojazdów w przypadku samochodów terenowych typu off-road, trzech pojazdów w przypadku skuterów śnieżnych, dwóch motocykli crossowych. A przy czym przez zgrupowanie należy rozumieć pojazdy poruszające się w odległości od siebie mniejszej niż 100 metrów. Zabrania się poruszania z prędkością większą niż 20 km na godzinę i zabrania się poruszania po polach, łąkach, pastwiskach i prywatnych drogach gruntowych bez zgody ich właścicieli lub zarządcy. To mówią słowa tej uchwały z Kościeliska z 27 marca 2025 roku. Ta uchwała oczywiście jest dużo dłuższa. Tutaj jest jeszcze mowa o tym, że przedsiębiorcy na przykład na terenie gminy Kościelisko, którzy świadczą usługi w zakresie wynajmu pojazdów dla indywidualnej lub zorganizowanej rekreacji, mają obowiązek zapoznania usługobiorcy z regulacjami niniejszej uchwały. Więc taki to akurat mała, mała zmiana. Tutaj do tej uchwały dołączony jest również bardzo duży opis, takie wyjaśnienie, uzasadnienie, dlaczego to wprowadzono. Jest on dość taki, szczerze mówiąc, rozsądny, więc jeżeli mielibyście ochotę, to zapraszam Was do przeczytania. Wszystkie teksty zebrane są w linku pod opisem tego filmu, tam możecie sobie przeczytać to. Bardzo zbieżną treść tej uchwały ma zarówno gmina Kościelisko, jak i gmina Bukowina. Praktycznie słowo w słowo. W przypadku gminy Bukowina nie ma tylko uzasadnienia, chyba nie wymagało to, bo po tym, co napisało Kościelisko, to w zasadzie mniej więcej wszystko jest jasne i wiadome. To, co Jakby rzuca się w oczy w przypadku tych dwóch uchwał to to, że te pojazdy są tutaj tak mocno sprecyzowane, że jest to oczywiście pole do rozmowy, tak? Czy na przykład w przypadku punktu z motocyklami crossowymi, motocykli crossowych rozumianych jako pojazd dwukołowy z zawieszeniem o dużym skoku przeznaczony do sportowej jazdy w trudnym terenie. Czyli w tym przypadku pojazdy, motocykle crossowe, ale motocykle enduro już na przykład no, to nie dotyczy, tak? Czyli motocykle typu GS, typu Himalayan, typu każdy inny motocykl, który nie jest przystosowany do sportowej jazdy, nie ma dużego skoku zawieszenia, też nie wiadomo, co to znaczy duży skok zawieszenia. W tej uchwale próbowano tak bardzo iść do przodu i tak bardzo uściślić, że w zasadzie im bardziej coś jest uściślone, tym jest większe pole tutaj do dyskusji i do zastanawiania się, czy dany pojazd na pewno podlega tej uchwale, czy może nie podlega, czy samochód terenowy typu off-road rozumiany jako pojazd z napędem na cztery koła o dużym prześwicie i tak dalej, i tak dalej, czy na przykład posiadany przeze mnie Jimny jest samochodem terenowym, który jest specjalnie przygotowany? Nie, jest fabrycznym samochodem z napędem na cztery koła. Więc jeżeli jakaś wypożyczalnia zrobi sobie po prostu tych samochodów, Jimniaków kupi, to już akurat nie kupi, ale jeżeli akurat kupi jakieś inne samochody fabryczne w ilości 20, to czy będzie dalej mogła wykonywać takie przejazdy, czy to będą podchodziły te pojazdy pod uchwałę? No to jest właśnie minus tej uchwały, że jest tak bardzo dokładna, że aż za dokładna i tutaj można na ten temat w zasadzie na temat każdego tego punktu dyskutować. Tak samo właśnie w Bukowinie. Za dużo chyba chcieli przedobrzyć i niestety skończyło się tak, że tak na dobrą sprawę faktycznie trzeba by się bardzo mocno tutaj zastanawiać, czy dany pojazd jest pojazdem crossowym, czy nie jest crossowym, ale to już tego jakby w tym filmie nie musimy o tym rozmawiać. Każdy niech się zastanowi, czy jego pojazd pod tą uchwałę podchodzi, czy nie podchodzi. Do tej uchwały gminy Kościelisko poza uzasadnieniem, o którym mówiłem, dołączona została również bardzo fajna mapka. Mapka terenów, które obowiązują. Swoją drogą tam też kilka fajnych szlaków znalazłem, których jeszcze nie przejechałem, więc mapkę trzeba będzie dobrze <laughs> przeanalizować. Ale na mapce, to co najważniejsze, były jeszcze dodatkowe przepisy, przypomnienie takich dodatkowych przepisów, które już obowiązują nas, również offroadowców od wielu, wielu lat. Są to przepisy o poruszaniu się po lasach, o poruszaniu się po lasach, które są zabytkami, bo takie lasy też mogą być w naszym terenie, lasy, które są terenami zabytkowymi, o tym, jakie jest prawo wodne, które również nas dotyczy, bo jak chcemy po ciekach wodnych jeździć, albo jak przez drogę właśnie przebiega jakaś przeprawa wodna, to też musimy wiedzieć. Bardzo fajnie to tam jest dołożone. Ktoś się postarał, żeby tą uchwałę zrobić fajnie. Więc tutaj naprawdę szacun. Tak jak powiedziałem, ustawa gminy Bukowina bardzo podobna w treści, bez żadnych załączników i dodatków. Kolejna gmina, która taką uchwałę przygotowała, to gmina Poronin.
To ona się troszeczkę różni, nie dużo, ale na tyle, że warto sobie ją również omówić. Ta też tutaj uchwała nazywa się uchwałą Rady Gminy Poronin w sprawie przepisów porządkowych w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa publicznego na terenie gminy Poronin i również jest z dnia 27 marca 2025, z tego samego dnia co uchwała gminy Kościelisko. Tutaj troszeczkę inaczej są wyszczególnione pojazdy, dlatego że kategorie są cztery. Kategoria pierwsza to pojazdy typu ATV i UTV, między innymi quadów i buggy. Tutaj połączono obydwie te kategorie, dlatego że jeżeli nie wiecie, czym się różni ATV od UTV, czyli All Terrain Vehicle i Utility Terrain Vehicle, to są dwa rodzaje pojazdów. ATV-ki to są po prostu quady, takie, na których się siada okrakiem, kierownica jest taka jak w motocyklu i po prostu się jedzie. To jest jeden rodzaj pojazdu. A UTV to są pojazdy, które bardzo często można spotkać, mają kierownicę, bardzo często mają dwa miejsca koło siebie. Są to takie quady z kierownicą, często z paką, takie mini traktory. Akurat tutaj dość dużo osób na Podhalu używa to właśnie jako taki mały samochodzik terenowy do jazdy do swojego lasu, czy właśnie po jakieś inne rzeczy, czy czasami śmieci wyrzucić, więc te pojazdy tutaj zostały właśnie wskazane jako UTV. One w poprzednich ustawach określane były jako buggy. My bardzo często kojarzymy buggy, te pojazdy takie jako te, które jeżdżą po gdzieś tam wydmach, po piasku, takie niskie, szerokie, a tutaj jednak cały czas mówiąc o buggy, to mamy na myśli właśnie pojazdy typu Ranger, czyli takie właśnie quady z kierownicą. Drugi rodzaj pojazdów to samochody terenowe typu off-road. Trzeci to motocykle crossowe, trialowe, enduro. Czwarty rodzaj to skutery śnieżne. Tutaj, jak widzicie, te pojazdy w gminie Poronin zostały już inaczej zdefiniowane, czyli można powiedzieć, że są to zdecydowanie bardziej restrykcyjne określenia tych pojazdów, dlatego że samochód terenowy typu off-road, no to w zasadzie jest każdy samochód terenowy. Motocykl crossowy, trialowy, enduro, no to w tym momencie już każdy chyba GS, jeśli się nie mylę, ma wpisane enduro gdzieś tam jako rodzaj pojazdu, więc w tym momencie to dotyczy również tego typu pojazdów, którymi na przykład ja jeżdżę albo wielu z Was, czyli pojazdy, które są przygotowane do jazdy i szosowej, i jazdy terenowej. No skutery śnieżne to tutaj bez żadnego dopisywania, co to jest skuter śnieżny, chyba każdy wie. I tutaj jakie są restrykcje? Dopuszcza się korzystanie z tych pojazdów przez ich właścicieli lub współwłaścicieli w formie przejazdów indywidualnych. I to jest bardzo fajne, bo jeżeli ja jadę sobie na swoim motorku, to nie muszę się zastanawiać, czy on podlega pod te przepisy, czy nie, bo jadę sobie ja lub po prostu Nie wiem, każdy z Was może na swoim motorku jechać, ale jak już pożyczę któremuś z Was ten mój motocykl, no to to już niestety nie będzie zgodne z uchwałą. Kolejny punkt, czyli dopuszcza się korzystanie z tych pojazdów w liczbie większej niż jeden na terenach specjalnie wyznaczonych i oznakowanych, oddalonych co najmniej 300 metrów od budynków przeznaczonych na pobyt ludzi. Trzecie, zabrania się poruszania po lasach, polach, łąkach, pastwiskach i prywatnych drogach gruntowych bez zgody ich właścicieli lub zarządcy. Jeżeli ktoś nie jest właścicielem pola, to niech nie rozjeżdża tego pola komuś. Prosta, jednak szkoda, że trzeba to było zapisać. Naruszenie tych przepisów podlega karze grzywny wymierzonej w trybie i na zasadach określonych w prawie o wykroczeniach. Można powiedzieć, że tylko tyle i aż tyle, bo faktycznie mam wrażenie, że ta uchwała jest, tak jak powiedziałem, bardziej restrykcyjna niż te pozostałe. Mniej tutaj jest możliwości dyskusji. Pojazdy są tak określone, że w zasadzie no, bardzo szerokie jest tutaj określenie tych pojazdów i zasady są jasno sprecyzowane. Także gmina Poronin tutaj poszła troszeczkę dalej, ale co zrobić? Taka uchwała została podjęta i tyle. Ostatnia uchwała, która odbiła się największym echem, to uchwała Rady Miasta Zakopane. Długo czekali, bo dopiero 17 czerwca został napisany projekt, a 27 czerwca czy 26 chyba została klepnięta i po 14 dniach wchodzi w życie. Bardzo długo czekali, chociaż właśnie to w Zakopanem najwięcej jest problemów, dlatego że to tutaj właśnie turyści przyjeżdżają i chcą sobie w terenie pojeździć, chcą sobie te pojazdy wynająć. No i tutaj najwięcej osób spoza Podhala przyjeżdża, robi sobie swoje działalności i korzysta z terenów, które do nich nie należą. Powiedzmy sobie szczerze, większość lokalnych przedsiębiorców, którzy mają kłady, albo dojeżdżają do swoich pól, albo na swoich polach, które mają po dziadkach, pradziadkach, wujkach, ciotkach. Tam sobie robią swoje bazy, szałasy, gdzie zabierają grupę, gdzie robią sobie ogniska i posiady i tak dalej. I to jest spoko. I te firmy działają naprawdę od wielu, wielu lat, ale w ostatnim czasie bardzo wielu przedsiębiorców, pseudoprzedsiębiorców, którzy udają górali, przyjechało na Podhale i chce zbić po prostu pieniądze i na Arabach, i kiedyś na ruskich, jak jeszcze Ruscy przyjeżdżali. No i niestety to jest smutne, bo właśnie przez tego typu nie do końca fajne działania potem się robią problemy, potem trzeba tego typu uchwały przyjmować. W przypadku uchwały Rady Miasta Zakopane regulacje dotyczą użytkowania poza drogami publicznymi pojazdów i tutaj są wymienione czterokołowych, czyli pojazdów samochodowych innych oraz czterokołowców. Kolejna kategoria to motocykle crossowe, enduro oraz trialowe. Kolejna kategoria to pojazdy trójkołowe. Później mamy skutery śnieżne, samochody terenowe typu off-road i inne pojazdy silnikowe, które nie są dopuszczone do ruchu na podstawie przepisów prawa o ruchu drogowym i aktów wykonawczych tej ustawy. I co jest tutaj zapisane? Na terenie całej gminy miasta Zakopane, poza drogami publicznymi, zabrania się poruszania w celach rekreacyjnych pojazdami wskazanymi w paragrafie drugim, czyli te, które czytałem, po terenach stanowiących pola, łąki, pastwiska i prywatne drogi gruntowe bez zgody właściciela lub zarządcy gruntu. Tylko tyle i aż tyle, tak jak w przypadku Poronina, czyli na wszystko trzeba mieć zgodę, jak się gdzieś chce jechać. Oczywiście jest tutaj również bardzo dużo opisane odnośnie prowadzenia działalności gospodarczej w zakresie wynajmu pojazdów oraz organizacji usług polegających na wynajmie tych pojazdów oraz organizacji wycieczek pojazdami. To jest o tyle ważne, że jak ja na przykład chciałbym zorganizować i mogę zorganizować wycieczkę właśnie takimi pojazdami gdzieś, na przykład motocyklami, to w tym momencie muszę również się stosować do zapisków tej uchwały, czyli że po prostu trzeba znać plan kulturowy Kotliny Zakopiańskiej, respektować zapisy zawarte w tym dokumencie i też usługobiorców, czyli wszystkich korzystających z tej wycieczki, muszę poinformować o tym, że taka uchwała została wprowadzona w życie. Tak wyglądają te uchwały. Zachęcam Was do zapoznania się z całym tekstem, jeżeli ktoś jest zainteresowany, chociaż wiem, że ludzie już trochę nie lubią czytać, dlatego między innymi właśnie ten film powstaje. Co to zmienia dla nas, którzy chcemy sobie tutaj pojeździć i czy to faktycznie zakaz offroadu, tak jak podały media lokalne? Uważam, że nie jest to zakaz offroadu, to jest coś, co i tak powinniśmy stosować i tak, czyli jeździć sobie po cichu, w pojedynkę lub w naprawdę małych grupach, jeździć po terenach, które znamy, które wiemy, do kogo należą, czyli najlepiej załatwić sobie gdzieś po prostu jakąś możliwość przejazdu, albo porozmawiać z kimś, kto na przykład organizuje tego typu wycieczki, niekoniecznie ze mną, bo dużo ludzi organizuje tego typu wycieczki i mają swoje gdzieś tam miejsca, po których mogą jechać, dogadać się i zrobić to zgodnie z prawem, tutaj nie narażając się na mandaty, na jakieś tam problemy typu potem wysypane gwoździe czy rozciągnięte linki. Gdzieś tam bardzo bym chciał, żebyśmy wszyscy żyli w zgodzie i żeby faktycznie nikomu te motocykle czy kłady przejeżdżające od czasu do czasu nie przeszkadzały, ale sam mieszkam w takim miejscu, które leży na trasie tego typu przejazdów i kiedy przychodzi godzina 23 albo pierwsza w nocy czasami i przejedzie mi pod oknem grupa 30 kładów, które są w pełni oświetlone, jadą naprawdę bardzo szybko, bo uważam, że o tej porze to już wszyscy śpią i nikt tam się nie będzie kręcił. Jadą dodatkowo z wydechami, które są zwykłymi przelotówkami, to wierzcie mi, że Jest to coś, co po prostu bardzo denerwuje, bo jest to bardzo głośne, jest to bardzo niebezpieczne. Wszystkie zwierzęta w okolicy, kurczę, szczekają psy, koty uciekają i no potem po takim przejeździe przez pół godziny jeszcze nie można zasnąć. Jest to w naszym regionie problem i z jednej strony szkoda mi troszkę, że tego typu uchwały muszą powstawać, ale z drugiej strony całkowicie to rozumiem i uważam, że nie jest to koniec offroadu, a może niektórym osobom troszeczkę się przypomną zasady po prostu normalnego zachowania i normalnej jazdy. Ja o samym offroadzie na Podhalu już mówiłem w filmie, który przygotowałem kilka lat temu i tam się dość dużo rozgadywałem na temat problemów związanych ogólnie z offroadem na Podhalu, więc chciałbym was odesłać do tego filmu, bo nie chcę już powtarzać drugi raz tego samego, co mówiłem. I chciałbym zachęcić Was do fajnego, grzecznego i kulturalnego offroadowania również w naszym terenie, bo mamy ogrom przepięknych terenów, tylko do ich zwiedzania, do ich eksploracji trzeba podejść przede wszystkim ze spokojem, z kulturą. Jeżeli chcecie sobie podziczeć, to proszę sobie jechać na TET, gdzieś tam w różne miejsca, chociaż ci, co jeżdżą TET-em, wiedzą doskonale, że z roku na rok również na trasach typu TET, RAC i tak dalej pojawiają się w Polsce problemy, bo ludzi denerwuje taka ilość przejeżdżających maszyn. Szczególnie, że na trasy TETA, tudzież TETu, zamiast motocykli pchają się jeszcze kłady, pchają się jeszcze terenówki i wszystkie inne pojazdy. No lubimy ten teren i chcemy na nim pojeździć, a może to jest właśnie pole do manewru i do popisu dla lokalnych przedsiębiorców. Stacje narciarskie, które mamy przepiękne, które stoją odłogiem w lecie, niektórzy gdzieś tam udostępniają je dla rowerzystów. Może to jest na przykład miejsce, które powinno zostać przerobione na bardzo fajne trasy z różnego rodzaju atrakcjami dodatkowymi właśnie dla miłośników offroadu. W Bieszczadach są już takie miejsca. Płacisz parę groszy i możesz sobie cały dzień jeździć, szaleć. Są przygotowane nawet brody rzeczne, są przygotowane miejsca, gdzie można sobie przeskoczyć, wjechać, zjechać, potestować te samochody, motocykle, a dodatkowo z pięknymi widokami. To wszystko jest do zrobienia. Dlatego mam taką cichą nadzieję, że ta uchwała, poza tym, że my się troszeczkę zrobimy grzeczniejsi, to spowoduje, że kilku przedsiębiorców zobaczy, że faktycznie jest to coś, co może przynieść im dodatkowe zyski, skoro i tak cały sezon letni odłogiem stoją tereny właśnie stacji narciarskich. Mam taką cichą nadzieję, że ktoś pójdzie za ciosem i zrobi takie miejsca i te miejsca zaczną powstawać. Takie są moje marzenia, tak to wygląda, jeśli chodzi o prawo. Podobne przepisy też są na Słowacji, tam też jest offroad zakazany, o tym jeszcze zapomniałem powiedzieć.
I też się da jeździć, jak się to robi normalnie. To znaczy, jak nikt nie dziczeje, to nikogo tam nie zatrzymają, wręcz się uśmiechną panowie policjanci. Ale w momencie, jakby przejechało kilkanaście motocykli albo kilkanaście pojazdów jakiegoś innego typu, to jestem przekonany, że byłaby pokuta, czyli mandat po słowacku. I pamiętajcie, że offroad nie jest zakazany, ale offroad jest fajną zabawą dla mądrych ludzi. Także kochani, zapraszam Was do eksploracji naszego pięknego Podhala i nie tylko Podhala, Pienin, Orawy i wielu innych miejsc, które tutaj wspaniałych mamy. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że kiedyś się zobaczymy na naszych pięknych podhalańskich drogach. Offroad nie jest zakazany, tylko jest uregulowany, żeby mądrze z niego korzystać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.